Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
No i witam, mamy po 8, zdrowo. Zaczynamy dzień. Tak jak wspomniałem, ja muszę już brać się za nawozy koniecznie. Ale coś mi tutaj zaczyna tak pokropywać niby. Zaraz zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Kuba wyjedzie Władkiem. Dzisiaj Władek chyba już pojedzie do właściciela nowego. Ja się biorę za forsza, ustawiam się przy koparce i ładujemy, a nóż muszę wziąć. O, do Big Bagów. Nie wiem, czy wspominałem, po 2400 kupowałem brutto nawóz już. Czyli cena ładnie spadła. Właśnie skończyłem piąty hektar pszenicy. No i tak przejdę się zobaczyć jeszcze, jak to tutaj wygląda z tym rozsiewaczem. Bo coś mi się zdaje, że nie wiem, czy on te środki dobrze mi dorzuca teraz. Chyba trzeba jeździć gęściej. Chociaż nie. Chociaż tak, nie wiem sam. Tu już jest ten ślad. Niby leży. Tak pszeniczka wygląda. Widać, że głodna w porównaniu z tamtym polem. Tamto ładne zieloniutkie, moje żółtawe, ale dam odżyweczki jeszcze. No tutaj do miedzy nie dorzuciłem. Już jest za daleko od miedzy, będę musiał jeszcze raz przejechać tak jak stoję i dam tylko na jedną zapadkę. I tą miedzę dorzucę. Tak myślałem, że tak trzeba. Ciśniemy. Resztę dorzucę na Teksas. I na Teksas jeszcze jeden kurs z całym tym rozsiewaczem i tak muszę zrobić na dwa razy. I te najdalsze pola będę miał załatwione. Teksas też żółty. Chcę jeść. Dobra, <clears throat> mam napełniony trzeci. Oj, co ja gadam, trzeci. Drugi. I jedziemy karmić bidny Teksas, bo pożółkł. Mam nadzieję, że odżyje.
Koniec. A 17:20, calutki dzień w Forshicie, zajebiście było. Powiem wam. O! Forshit zwiedził swoje kurwa hektary wszystkie. Oznaczył teren olejem, jak lew kurwa moczem. Tak więc też się trochę przewietrzył. Przygotowałem go tutaj do mycia, już nie dzisiaj, no bo chcę, żeby silnik ostygł. Umyję go całego już, bo tutaj od tego wszystkiego już zaczęło rdzewieć silnie te ramiona. Zobaczcie, co się porobiło. A, tu jeszcze wiadro nawozu zostało, ale już nie chciało zlecieć. Tutaj nie ma. Dobra, srał to pies. Za chwilę ma być jeszcze właściciel Powładka. Jak dobrze kojarzę. Tak się dobrze dogadałem. Jeszcze miałem dzisiaj jechać budowę oglądać, ale na 17 byłem umówiony. 17:20 wróciłem, tak więc jutro przełożę i mam do obejrzenia trzy budowy na ten. Trzy budowy na tynki w trzech różnych lokalizacjach i na agregat mam już tynkarza, nawet dwóch. Tylko bez prawa jazdy. Będę musiał im skuter kupić, żeby do pracy dojeżdżali. Zobaczymy, co tutaj Kuba dzisiaj wymodził przez cały dzień. Wrzucił wał. Wrzucił wał. Tylko wał. Tłok jak stał, tak stał. No, zaraz jeszcze przyjedzie właściciel Powładka, trzeba będzie obgadać temat. No ja już dzisiaj, ode mnie się już dzisiaj nic nie wymaga. Piwo ewentualnie mogę wypić jeszcze na wieczór. Pewnie wyglądam jak przez okno, czy nie? Nawóz we włosach. No czekamy na Władysławca po odbiór. O, już jest. Pojechał Władeczek na testy. Zobaczymy, czy zda egzamin, czy nie zda. Czy zda, czy nie zda. Idę, może zjem kawałek zupy. No i tak nastał zmrok. Film pewnie dzisiaj będzie krótki. Władek jest już rozliczony. Jutro rano będzie wjeżdżał na brązową lawetę i wiozę do Tam za Kock, ode mnie to będzie z 35 km. Przypominam, że Pelikan jest do sprzedania i moja beczka asenizacyjna za 20 tysięcy jest wystawiona na OLX-ie, można też sobie obejrzeć. Zachęcam do kupienia. No i co? I trzeba będzie kończyć. No miałem jeszcze dzisiaj go umyć, jak ostygnie, ale już nie dziś. Już jest zmrok. Godzinę mamy 19:25, tak więc nie ma nawet szansy, żebym ja cokolwiek dzisiaj jeszcze ruszył, oprócz tego piwa, co go dostałem. Przywiózł właśnie właściciel. To jest kraftowe piwo spod Gdańska. Tak więc nie omieszkam sobie jedno dzisiaj wypić. I pomału no jakiś tam krok do przodu poszedł. Ja się cieszę, że te nawozy rozsiane przede wszystkim, bo to mi najlepszą robotę zrobiło dzisiaj. Chociaż trzeba było się ojeździć. Zrobiłem chyba 10 motogodzin albo 12, jak dobrze pamiętam, a ogólnie Fortschrittem zrobiłem już 240 motogodzin, odkąd wrócił z remontu. Tak więc nie wiem, czy to dużo w sumie, chyba nie dużo. Trzymajcie się i do zobaczenia. Jutro, kurczę, znowu nie wiem, czy my się zobaczymy. Jutro być może tak będzie, że będzie bez filmu, dlatego że w drodze będę cały dzień. Mam 4 budowy na tynki do obejrzenia w Lublinie, w Łukowie. Także będę w samochodzie, a z rana jeszcze muszę Władka zawieźć. Tak więc nawet chyba nie będzie co za bardzo nagrywać. Ale zobaczymy. Do jutra ewentualnie.